Młody Satan, młody border pozdrawia rodziców i moją siostrę.
Powiem wam, że jakbym miał zamknięte oczy, to byłbym przekonany, że słyszę White'a.
A najlepsze, że najgorsze chwile
No kurwa, totalnie. Chyba ten sam przester w autotune wjechał.
wcale nie kojarzą się z Tomkiem. Jest nas dwóch, jak jem to jem we dwóch. Nigdy nie przytyję, chociaż jem dwa razy tyle.
Dobra, czyli coś jest na rzeczy z tym młodym borderem z początku. Jak to powiedział, to myślałem, że to kwestia jakiejś drugiej jego ksywy czy coś. Ale teraz czuję, że chodziło o osobowość borderline'ową. Trudny temat, więc zainteresowanych odsyłam do wujka Google'a.
I tyle piłem, jak straciłem dziewczynę. I w ogóle, bo razy dwa. Wyjdę sobie na dwór, bo mieszkam sam, spotkam kogoś, kto mnie słucha i kojarzy twarz, jest podobna do Jezusa. To
Nigdy nie spotkałem Jezusa osobiście, ale jeżeli przyjąć, że wyglądał tak, jak go malują, to jak dla mnie ni chuja nie jesteś podobny.
trochę pojebane, bo nie jestem jego fanem, ale fajnie gdyby był.
Skoro mówisz, że fajnie gdyby był, to do zasady się zgadzam. To zakładasz, że go nie ma, tak? To dlaczego nie jesteś jego fanem? W sensie, jak możesz być albo nie być fanem kogoś, kto twoim zdaniem nie istnieje? Czy coś pojebałem?
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak anyżowe żelki. Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji. Czas
A no widzisz, to teraz to ma sens. Bierze tapsy na depresję, co też pasuje do wcześniejszej tezy z borderline'em, które smakują jak anyżowe żelki, czyli ohydnie, tak samo zresztą jak depresja. Ty! Doznałem olśnienia. W tym momencie ten obrazek, jak mówił o Jezusie, o tutaj.
fanem, ale fajnie gdyby był.
Sznur wisi, ale on się nie wiesza, bo sznur jest z żelka, czyli jakby z tych tapsów. I go wpierdala, czyli bierze tapsa, co go odwodzi od myślenia o powieszeniu się. Nie no, to akurat jest mega fajnie rozkminione.
Na kolację zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak anyżowe żelki. Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji. Czekałem na duży przelew, by kupić dużo rzeczy. Teraz czekam, aż ten szelest zacznie może trochę cieszyć. To brzmi jak zaburzenie, bo każdy chce pieniędzy. A jak miałbym mówić szczerze, to mi lepiej było bez nich.
Jeżeli to ci w czymś pomoże, mordo, to przyjmę każdą ilość, a jeżeli to ci w niczym nie pomoże, to przyjmę każdą ilość.
Jestem dużym dzieckiem, ale tak bardzo, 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 bardzo dużym dzieckiem. Co jest przeklęte, no bo jestem dzieckiem przekleństw, ale to w sumie mi super nie przeszkadza.
No pewnie, że nie. Lepiej głośno przeklinać niż być małym, cichym skurwysynkiem.
Kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak anyżowe żelki. Wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę. Czas na kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje Anyżowe żelki. Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji. To smakuje jak anyżowe żelki. To smakuje jak anyżowe żelki. To smakuje jak anyżowe żelki.
Jebać depresję. Anala?
Anyżowe żelki. Anyżowe żelki.
<laughs> A tralala, kurwa.
Anyżowe żelki.
O! Tak bym se też ponapierdalał. No przyznam się, że po pierwszych wersach już szykowałem sobie w głowie końcowy monolog na temat tego, jak bardzo ten tekst jest pozbawiony sensu, ale okazuje się, że on jest po prostu mega naszpikowany symboliką, która tego sensu dodaje. Zwłaszcza jeżeli zna się jakoś bliżej historię artysty. Aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli słuchałbym tego pierwszy raz bez jednoczesnego oglądania teledysku, to mógłbym pozostać przy tezie o braku sensu. Teledysk bowiem fajnie obrazuje pewne odwołania. Na przykład ten moment ze sznurem lub gdy wyrywa z żelka innego żelka w kształcie serca i zjada. Co do całości, podobnie jak w przypadku osiemnastki White'a, przyjemnie się słucha, jednak nie sklasyfikowałbym tego numeru w kategorii rap. I to już wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli wam się podobało, to standardowo proszę o lajka i suba. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!